Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie zaczniemy od wyzbierania jajeczek. Oczywiście, o tutaj kaczy już jest jedno z rana. Było. O. Cyk. Kurczęta tutaj chodzą. A, dobra, nie będę jej przeszkadzał, jak siedzi. No niech siedzi. O. Taka jest dobra informacja, że nie będę musiał kupować słomy, tylko siano dostanę od hodowcy kur. Mu zostało. No. I jaja będę mógł jeść, bo nie inkubuję. Po co ja wziąłem to jajo, nie wiem. Dobra, na razie tutaj zostawię, żebym potem tylko nie zapomniał go wziąć. No i tak, wyścieliłem kurczętom teraz. O. Wyścieliłem sianem z tych jaj, co mi przysłał pan. No bo jak zalęgowe zamawiałem, to on siano tam też wpakował, żeby fajnie było zabezpieczone i widzicie, mają tutaj pięknie wyścielone w środku. Tam do gniazda też im dałem słomy, także siana. Karmidło im na pole wystawiłem, niech jedzą też kurczęta, kaczki, wszyscy. Dałem też wody kaczkom, ale teraz właśnie wlejemy do dziury bez dna, bo miałem wam już kiedyś pokazać taką dziurę. O, patrzcie, tutaj się znajduje taka dziurka. O, tutaj trzeba tylko tak wysprzątać. O, tutaj dam kamyk. Ty się odsuń, bo ty mnie chcesz dziobać. Dobra. I teraz patrzcie. O, tutaj. Jakoś was postawię. <laughs> Tak, żebyście też dobrze widzieli. O, tutaj. Będziecie widzieć, idę po ten. Po wodę, znaczy miskę z tą brudną wodą. Dzisiaj ją dolewałem, znaczy wymieniałem. O i patrzcie. Patrzcie, jaka dziura. O. Wszystko wchłonie. No widzicie? Taka dziura. Teraz bierzemy kamyk, tutaj zatykamy. Jakoś tak, żeby tutaj nogi sobie nie wsadziły. Kogut zaraz będzie piał. O matko, mi się poczwortnął ten głupi badyl. Także idziemy im też wody teraz dać. Jedna kurka za niedługo się już zacznie nieść, już widzę po grzebieniu. Także już niedługo mogę się spodziewać świeżych jajek od młodych kur. No, dobra, to kaczę teraz wyjmę. Okej.
No, wykluło się tam 6-7 kaczek, już nie pamiętam dokładniej ilości. I idą wszystkie do hodowcy kur. Ja nie chcę sobie zostawiać, no po prostu nie chcę mieć takich miksów. Tata by sobie zostawił, no ale wiecie, no kurde, nie chcę, nie? Jeszcze tam się zastanowię, ale naprawdę nie chcę. Tutaj już mamy pokrzywkę wysuszoną. Pięknie, już nie kuje. Znaczy nie parzy, nie? Bo kolce jeszcze takie malutkie ma. Także zaraz ją trzeba będzie gdzieś spakować do jakiegoś wiaderka. Ale najpierw to wezmę wiaderko. Tylko nawet nie wiem, gdzie ono jest. Takie przeźroczyste tu było dzisiaj, nalewałem wody. <laughs> Nie wiem, czekajcie, zaraz, zaraz znajdę. No i tak wygląda tutaj w środku. Taki mają odchowalnik. No przedtem miały karton dziś taki. No to widzicie, na tyle kurcząt to mało. Teraz fajnie tutaj mają gęsi, są kaczuchy. Takie śmieszne, o. Ale ja ich nie będę hodował, tylko będzie je hodował hodowca kur. Także widzicie, kurczęta jadą w poniedziałek do klienta. No, są takie kaczki i jest taka kaczka. O, sorry, że tu tak pociągnąłem, ale jest taka biała cała. To są miksy przydomowych takich kaczek z kaczkami dzikimi. Tak tutaj wygląda w szklarni. Tutaj mamy ogórasy, tutaj mamy cukinię. Tutaj nawet nie wiem co. Sałata, buraki, rzodkiewka. Koperek, który już niedługo trzeba będzie wyrwać, bo już się zarosło strasznie. Mamy też tutaj, proszę Państwa, koperek się sam wysiał. Mamy cebulki tutaj, szczypior. Mamy pietruszkę oczywiście, inne buraki, samosiejki, chyba jarmuż, o ile się nie mylę. Ja się tam tak nie znam na tym. No. Także tak. No i będziemy budować taki odchowalnik. O, kurczak. Będę budował odchowalnik na przyszły rok na takie 150 piskląt. Takie, wiecie, jak na Allegro są takie coś w stylu, jak Albert zrobił z lasu. Piętro, znaczy 4 deski, belki. No i płyta OSB, tylko że na dole daję siatkę, dam siatkę.
Lampa z termoregulacją. Wiecie, że z napięciem regulacji. No i na tym drugie piętro, trzecie, jak trzeba będzie, to więcej, nie? Oczywiście. Zobaczymy, jaki będzie przyszły rok, no bo w przyszłym roku piszę egzaminy. No i będzie trochę inaczej. Ale lęgi będziemy robić większe oczywiście niż w tym roku. No a za 2 lata po egzaminach od stycznia myślę, albo już od połowy stycznia lęgi na 240 sztuk, albo pierwsze na 120, potem na 240. Chciałbym znaleźć też pana, który sprzedaje rosy z dobrym zalężeniem, jajka lęgowe. No i wiecie, 240 sztuk, inkubator jeden i drugi łącznie, no to 240 łącznie. Potem jak się dobrze to rozwinie i jakieś kontakty będziemy mieć, tak, że po prostu ktoś brał do 2 tygodni kurczęta, no to wiecie, kupujemy kolejny inkubator albo składamy się na jeden Bioex, nie Bioex, tylko Fest Mini. Tam można włożyć dużo jajek, także tak planujemy to zrobić. Zobaczymy jak z czasem, no ale jakbyśmy się dogadali z fermami jakimiś takimi małymi, no to potem można było, wiecie, szukać dostawcy jaj, co by na przykład dostarczał 400 jaj, albo dwóch takich, no i wiecie, rosy jedynki, inkubator jeden. Po czasie można na przykład myśleć nad dwoma, czyli u mnie jeden i u hodowcy kur jeden, Bioex, Jezu, nie, tylko mini fest znaczy się, no i zarobek by był. No to do 2 tygodni się opłaca bardzo sprzedawać. Nie chcę więcej trzymać niż 2 tygodnie, bo po prostu nie opłaca się to już bardziej. Znaczy opłaca się to do 3 tygodni, 4 maksymalnie, ale 2 tygodnie najlepiej, nie? No po prostu miejsce, czas, no to też trzeba, nie? A tak to wiecie, 2 tygodnie, no i już nastawiasz kolejne. Nawet można było tak zrobić, jak mielibyśmy dobre kontakty, że po prostu 2 tygodnie trzymać, no i już za tydzień by się kluły kolejne, czyli Tydzień po wykluciu nastawiamy kolejne jajka. Nie, czekajcie, nie tydzień po wykluciu, co ja gadam. Od razu po wykluciu trzeba nastawiać jajka, jakoś to by było. Ale to są plany na przyszłość, nie wiadomo, czy to w ogóle wypali. Ale mam nadzieję, że kontakty znajdziemy. No a ja się z wami żegnam, no bo muszę jeszcze to złożyć i wrzucić na dzisiaj, bo wczoraj nic nie nagrywałem, także dzisiaj jest Boże Ciało, to widzicie w Boże Ciało, także co, do następnego, czyli do jutra już na 16:00, link do Tipply macie w opisie. Trzymajcie się, do następnego, no i cześć!